Pojawił się jeszcze jeden wątek dotyczący fabuły Avengers Doomsday, ponieważ ona też wyciekła podobno w sieci. Oczywiście wyciekła, no nie, no bo pojawiła się po prostu w sieci. Doomsday dopiero jest w produkcji, więc jeszcze dużo czasu do zobaczenia tego filmu, ale już podobno coś tutaj się pojawiło i możemy przeczytać o tym więcej na stronie naekranie.pl. I od razu mówię, że zobaczyłem dwa punkty. W dokumencie znalazło się twierdzenie, że Avengers Doomsday skupi się na ostatecznej inwazji na Ziemię 616, jak również na osobnym, prawdopodobnie tak jak odmienne są światy Odrodzenia i Netflixowego Daredevila, uniwersum X-Menów. Obie rzeczywistości miałyby się ze sobą zderzyć w ramach inkursji. Teraz rzeczy, które głównie zostały zlikowane. W filmie pojawił się Deadpool i Wolverine, obecnie przebywają w pustce. Co może to nam o tym powiedzieć? Że teraz są oni takimi agentami TVA, którzy badają te sprawy, wszystkie co tam się dzieje. Deadpool i Wolverine wrócili do swojego świata z Wolverinem, to prawda, ale przez fakt tego, jak zakończył się film Deadpool 3, możemy wnioskować, że zostali gdzieś tam jakimiś agentami, czy tam zostali wynajęci przez TVA, więc może w danym momencie, kiedy ten gość dobrał się do tego wycieku, to oni akurat na ekranie znajdowali się w pustce, w Voidzie. I tam może, nie wiem, przerabiali bazę tej siostry profesora X. Nie, nie wiadomo, to jest, wiadomo, ten wyciek to jest taki wyciek, nie należy do niego podchodzić. Oczywiście w 100% to jest wszystko tak jest z przymrużeniem oka. Na ekranie pojawi się także Monica Rambeau. Jej przenosiny do innego uniwersum w końcówce produkcji Marvels mają doprowadzić do większego zetknięcia się Ziemi 616 i zamieszkanej przez X-Menów Ziemi 10005. No to właśnie dzięki niej tak naprawdę otworzyły się wrota tam do połączenia tych dwóch światów. Bardzo łatwe to było do domyślenia się. Mieszkańcy obu wspomnianych wyżej światów będą sądzić, że są one atakowane, a jedynym sposobem na przetrwanie jest unicestwienie drugiego z uniwersum. I tutaj od razu łączy się to z drugim punktem. Taki obrót spraw siłą rzeczy doprowadzi do starcia Avengers z X-Menami, czyli jest to segment w komiksach, który się wydarzał, miał miejsce, X-Meni walczyli z Avengers, powstawały specjalne komiksy na ten temat i tutaj niejako możemy sądzić, że gdzieś kiedyś były plotki, że Avengers z X-Menami będą się bić, ale mamy tutaj po prostu pokazane, że będzie takowa bójka i fajnie, takiej bójki potrzebowaliśmy, bo jest to stały segment komiksów, jak również rzuci inne światło na wypowiadane w kierunku Sama Wilsona przez lidera słowa o nadciągającej inwazji. Nie wiem, czy oglądaliście Kapitan Ameryka Brave New World, ale pojawił się tam wątek lidera, który pod koniec, w drugiej scenie po napisach, tak, bo to druga scena po napisach była, został złapany. Mieliśmy tam segment, gdzie on mówił Samowi, że zbliża się coś złego, że świat się ze sobą zetknął, że to, co zna jako multiversum, teraz się przepadnie i tak dalej, i tak dalej. No i to ma właśnie, te jego słowa miały być nawiązaniem do tego. Dojdzie do starcia Hulka i Wolverina. Na ekranie będzie to już drugie starcie. Dostaliśmy takowe już w Deadpoolu i Wolverinie, tylko tam oczywiście ono było strasznie pominięte i Deadpool sobie poszedł do innego uniwersum. Powstała nawet kiedyś taka animacja, nie wiem, kreskówka, nie wiem, czy wiecie, tam to było, właśnie to się nazywało Hulk versus Wolverine i nawet wystąpił tam Deadpool. X-Meni będą współpracować z dowodzonym przez Magneto Bractwem Złych Mutantów. Nic dziwnego, w ogóle się nie dziwię, że takie coś będzie miało miejsce, ponieważ weźmy pod uwagę, że ktoś najeżdża na twój świat, więc musisz się jednak zjednoczyć ze wszystkimi, aby połączyć siły i walczyć o swój kraj, o swoją planetę, ogólnie o swoje uniwersum, więc ja się jak najbardziej nie dziwię, że X-Meni w roli z Cyklopem, Profesorem X-em, Bestią, Nightcrawlerem połączą siły z Magneto, a także z jego tam złą bandą, która była chociażby pokazana w X-Menach 3, która była pokazana w X-Menach 2, jak się już kreuje. Ja się w żaden sposób nie dziwię. Wracając na Ziemię 616, Kapitan Marvel połączy siły z Wongiem, Shang-Chi i Hulkiem, aby sprowadzić z innej rzeczywistości Rambeau. W sumie to był już wątek, który był poruszany w jakimś filmie. Było coś takiego, gdzie oni stali jako takie hologramy, a Shang-Chi chyba stał przy stole bodajże, bo właśnie możliwe, że to była scena po napisach w Shang-Chi, dokładnie. Więc bardzo możliwe, że ta scena po napisach dzieje się właśnie w Doomsdayu. Może to już była scena po napisach, która odwołuje nam się do Doomsdaya. W tym samym czasie Miss Marvel będzie kompletować własną drużynę superbohaterów. No będą robić pewnie jakieś Young Avengers, które tam będzie też pomagać. Jak najbardziej okej, to też dostaliśmy tego zapowiedź. Ku zaskoczeniu części internautów Fantastyczna Czwórka ma znajdować się na Ziemi, a nie w trakcie podróży kosmicznej. Spider-Man będzie odmawiał zaangażowania się w walkę, ostatecznie zmieni jednak zdanie i założy na siebie kostium symbionta. Ma być podobny do tego z Bez drogi do domu, tylko utrzymany w czarnym i białym kolorze. Zajebiście, ale skąd dostaniemy tego symbionta? Czy Spider-Man 4 dzieje się przed Doomsdayem? Czy po Doomsdayu? No to nawet jeśli Spider-Man ma być w lipcu 2026 roku, to i tak wcześniej dostaniemy symbionta w Doomsdayu, niż dostaniemy go w oficjalnym filmie Spider-Mana. Dziwna sprawa. Możliwe, że jakoś to inaczej zrobią. Możliwe, że symbiont zostanie nam przedstawiony w Doomsdayu, ale tego nie chcę. Tego nie chcę za bardzo, żeby tak robili. Wolę, żeby to już było bardziej pokazane w Spider-Manie 4. Żeby jednak oddać ten całkowity wątek Spider-Manowi z przyzwyczajeniem się do tego stroju, no bo on bardzo zostanie pokazany, bardzo płytko zostanie pokazany ten wątek symbionta i Venoma. Uważam, że to strasznie zepsuje wtedy całe to podbudowywanie pod symbionta i pod Venoma, które w końcu będzie musiało się wydarzyć. Doktor Strange i Clea mają być częścią wątku Doktora Dooma. Mówiło się, są takie plotki, chyba w komiksach też tak było, że Doktor Strange był jakimś takim właśnie strażnikiem Doktora Dooma. Sam Doom ma nienawidzić Kanga i TVA za ich machinacje przy multiversum. Okej, no to będzie zrozumiałe, dlaczego w ogóle Doom się pojawi. W końcowej części filmu wybuchnie wielka wojna o multiversum, a Loki faktycznie będzie postacią, która zacznie napędzać działania bohaterów. Jestem ciekawy, w jaki sposób będzie napędzać działania, bo obstawiam, że Loki jak ma się pojawić, to pojawi się pod sam koniec, aby właśnie powiedzieć tym naszym bohaterom: ruszcie się, dzieje się taka sytuacja, musimy działać, musimy lecieć, nie? No i tak to działa, i tak ten wyciek wygląda. Nie jest to nic takiego wow wielkiego, ale przynajmniej dowiedzieliśmy się, że będzie Avengers vs X-Men. Z tego powodu jestem zadowolony.